Tak, tak, no tak, tak jak Artek wspomniał tydzień temu, no początek mieliśmy słaby, sześć zero, to, to, to nie w naszym wykonaniu, ale wyciągnęliśmy wnioski i teraz idzie coraz lepiej. No i tak jak Artek powiedział, jak wygra-, wygramy wszystko i zdobędziemy mistrza. Program generalnie grać ciężką, twardą piłkę i wiedzieliśmy, jak się, jak się na nich ustawić i, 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 i co. I dobrze, mamy Kubę, który nas wzmocni w tym, w tym sezonie i, i fajne wzmocnienie i, i bramki, bramki strzela, no i wygrywamy.
Ty też wzmocniłeś zespół i też wiele dajesz. I w obronie, i w ataku. Dzisiaj też udało ci się też trafić bramkę.
Tak, tak, ale to jest generalnie całego zespołu za-, zasługa i, i no przy drugiej bramce fajnie Dawid ściągnął mi do boku, do boku obrońcę, zszedłem, miałem korytarz i, i tylko zostało mi uderzyć i wpadło w sieć.
Był to bardzo ciężki mecz i myślę, że było to fajne widowisko. Dużo bramek, cztery trzy. Do końca była zacięta walka, ale rywalowi brakło czasu.
Bardzo równy mecz, wynik właśnie co dokładnie cały czas na styku, walka była do samego końca, gdzieś tam brakło szczęścia i my mieliśmy sytuację i oni mieli sytuację, ale gdzieś tam no to szczęście dzisiaj uśmiechnęło się do rywali i to oni zdobywają trzy punkty.
Tak, dość długo przegrywaliśmy trzy zero po pierwszej połowie, dopiero w drugiej zaczęliśmy grać jakąś tam piłkę lepszą. Ale ogólnie no, kilka sytuacji takich mieliśmy, gdzie piłka gdzieś tam odbijała się od słupka czy od poprzeczki. No i przeciwnicy kontrowali, stąd, stąd ten wynik w pierwszej części. No w drugiej wzięliśmy się już do, do grania, natomiast no, troszeczkę czasu zabrakło, bo tam mieliśmy tego karnego jeszcze na cztery trzy w ostatnich sekundach. Yy, natomiast no też trudy wczorajszego turnieju, w sobota, niedziela graliśmy w tej Limanowej na Futsalimie i to jednak też, też yy, dało się we znaki. I no remis, ale tak jak yy, mówię, no jeżeli się nie można, jeżeli nie można wygrać, to, to szanujemy każdy punkt. Rywal grał ambitnie, widać chcieli te punkty zdobyć, yy, no i zdobyli.
No, zważywszy na to, jak graliśmy właśnie w pierwszej połowie, gdzie zasługiwaliśmy faktycznie na zwycięstwo, no w drugiej siedliśmy w ostatnich pięciu, sześciu minutach i niestety no doznaliśmy, dostaliśmy trzy brameczki przed zejściem i, no i mamy remis. Trzeba się cieszyć, ale też wyciągnąć wnioski. Wiadomo, punkty są ważne, każdy, ale no mogło być lepiej, mogło być dużo lepiej w tym, po tym meczu. Szkoda, że ten sezon taki króciutki w tym roku nam się udał, bo my zazwyczaj to w drugiej rundzie jakoś odpalamy, takie trochę rycerze drugiej rundy zazwyczaj. Jak w tamtym roku robiliśmy awans, to też w drugiej rundzie. Myślę, że w tym sezonie jakbyśmy mieli troszkę więcej czasu na zgranie się, to by było tylko lepiej. Mimo wszystko wierzymy w utrzymanie. Cztery punkty to już jest jakaś e, fajny bilans. E, może być tylko lepiej no nie, w tym przypadku.